Misiek Brąz.
Wow, jestem pod wrażeniem.
Dzięks. Tata!
Co?
Tak? Ha? Tato!
Dlaczego nagle wszyscy mówią tata, ale z intonacją sugerującą, że jestem męczący?
Czego chcesz?
Co? Ja nic.
Twój palec puknął moje ramię.
Wcale, że nie.
Właśnie, że tak.
Ale przecież ja stoję po innej stronie. Które ramię puknięto?
Bandżi.
I znowu ta intonacja, no.
Zdaje się, że mamy do czynienia z tajemniczą zagadką.
A, wiem, kto może pomóc ją rozwiązać.
Był wtorkowy wieczór, gdy ta dama wkroczyła w moje życie.
Dobry wieczór, panie Miśku Brąz. Mam dla pana idealną sprawę.
Zamieniam się w słuch.
Ktoś notorycznie zakrada się i puka innych w ramię, a gdy odwracam się, żeby spojrzeć, nikogo nie ma.
Zaczęła mówić, ale rozkojarzyłem się ledwie po kilku jej słowach. Czasami lubię udawać, że gram na bębnach w Led Zeppelin.
Chcę, żeby znalazł pan tę osobę.
Bum, si, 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 bum, bum, si, si, bum, si.
To pomoże mi pan?
O, przepraszam, może pani powtórzyć?
Ugh.
Więc zaczęła od początku.
Ktoś notorycznie zakrada się i puka innych w ramię, a gdy odwracam się, żeby spojrzeć, nikogo nie ma. Chcę, żeby pan dowiedział się, co to za osoba.
Ale znowu się rozkojarzyłem. Bum, si, bum, bum, si, si, bum, si, bum, bum, si, si.
Dobra, idź pan.
Wydawała się poirytowana. Dlaczego? Tego już się raczej nie dowiemy. Ale wtedy... Sprawa stała się osobista. Dlatego wszcząłem śledztwo. Chciałbym szanownej pani zadać kilka pytań.
Okej.
Słyszała pani, czy jakaś kapela nie szuka bębniarza? Śledztwo szło żółwim tempem. Bum, bum, si, si, bum, bum, si. Prowadziło zupełnie donikąd. Aż przestało prowadzić donikąd i zaczęło dokądś. Złożyłem wizytę mężczyźnie zwanemu Olbrzymim Niebieściakiem.
Gościu, przecież to się kupy nie trzyma. Jakbym pukał kogoś w ramię, upewniłbym się, że pukam w to najbliżej mnie. Potem osoba się odwraca, widzi mnie i zaczynam do niej mówić. Rozumiesz pan?
Coś mi tu nie pasowało. Jasne, był niesamowicie przystojny, ale też ociupinkę za bardzo wylewny. W głowie zrodził się plan. Najpierw musiałem zastawić pułapkę. Tymczasem pukanie zdarzało się coraz częściej.
Nie!
Nie mogę teraz gadać, kochana, mam ważne spotkanie. Bip. Zaprosiłem was, aby ogłosić, że ta osoba jest w tym pokoju.
A skąd pan Misiek Brąz to wie?
Wysypałem odrobinę brokatu na ramiona każdego z was, kiedy nie patrzyliście.
Czemu?
Żeby osoba odpowiedzialna za pukanie w ramię ubrudziła sobie palce brokatem.
Uuu, niezła myśl!
Wystarczy, że każdy pokaże swoje palce i ten, kto będzie miał na nich brokat, okaże się winowajcą.
Tata?
Tata!
Najpierw tylko zadzwonię do mojej księgowej.
Brać go! Aha! Winny! Hurra!
Kolejna sprawa rozwiązana. I mogę wracać do tego, co robię najlepiej.
O nie! Wrogowie atakują! Łucznicy, strzelać! Tak jest! Celuj i ognia! Piu! I ognia! Piu!
Ej, no co wy, strzelamy do was z łuków.
No ale nie z prawdziwych.
Ale udają prawdziwe.
My się w to nie bawimy. Idziemy do pani Matyldy, bo nie wiem, gdzie jest maszyna do pisania.
O, proszę, poudajecie, że łuki nie są udawane?
No w porządku. Strzały! Padnij!
Hurra! Piu!
I ognia!
Piu, piu! No i co my teraz zrobimy?
Wafel, może ty się na nich przyczaj w tym cienkim lasku, a potem poczekaj na szczycie wzgórza i zrób sam wiesz co.
O, dobra, okej.
Biegnij ile sił w jamnikowych nogach!
Oni chyba planują podstęp. Ja pójdę do tego cienkiego lasku.
O, dlaczego akurat ty masz iść do cienkiego lasku?
Bo w drodze do szkoły siedziałeś w fotelu w bagażniku. Chociaż dziś była moja kolej. Powiedziałem bagażnik przy śniadaniu jako pierwszy.
Wybacz, że tyle to... Gdzie się podziały wszystkie chrupki? O, Roxy!
Tak sobie myślę, że jednak ściągnę jej ten kołnierz.
Bierzemy ślubik, bierzemy ślubik, bierzemy ślubik!
Brum, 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 brum.
Nie najeżdżamy na pachołek drogowy!
Brum, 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 brum.
Powiedziałam, nie najeżdżamy na pachołek drogowy! Och, mężu, dziękuję, że kupiłeś bilety na ten piękny spektakl baletowy.
Spoko loko, skarbie.
Dan, da, da, dan, dan, da, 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 da. Coś pięknego!
Rewelacja. <laughs> Blue, patrz, ten kwiat zaczyna kwitnąć.
Mawciu, skarbie, pozwalam ci ściągnąć ten...
Hurra! Dziękuję, że zakwitłeś, piękny słoneczniku.
Kochamy cię!
Bo Banjo nazwał mnie Bobasiskiem.
Co znaczy bobasisko?
Nie wiem tego.
A na kogoś jeszcze powiedział bobasisko?
Tak, on wszystkich po kolei tak nazywał.
A, okej. Tak czy siak, średnio z jego strony.
Uuu, dzisiaj jeszcze pełniejszy kosz.
Mieliśmy grilla!
A pan Wroniak pewnie jak zwykle przyjedzie z samego rańca.
Będę czekać!
Dobra robota.
Bingusiu, kiedy ktoś w przedszkolu cię przezywa, po prostu powiedz o tym pani Retriever, dobrze?
Dobrze, mamo.
Mamo, mogę być strachem na wróble, jak dorosnę?
Czemu nie?
Hurra! Dziękujemy panu!
No, załoga, musimy się zbierać.
Jak w przedszkolu, Bingo?
Dobrze i źle. Bando nazwał mnie bobasiskiem.
No znowu? I co zrobiłaś?
Powiedziałam pani Retriever.
I co ona na to?
Spytała, Bingusiu, a jesteś bobasiskiem? Ja na to nie. Na co ona? No, to się nie przejmuj. Więc poszłam do pieskownicy z Feliksem.
Cześć, tato.
Cześć, Łatko.
Co ty tam czytasz?
A, ciekawostki na temat ośmiornic.
O, a po co?
Cóż, pomyślałem, że stanę się dzięki temu trochę lepszą ośmiornicą.
O!
Wyczytałem, że ośmiornice to mądre stworzenia.
Serio?
No i miałaś rację. One zbierają skarby, widzisz? Zbierają przedmioty, żeby umocnić swoje domki.
Uuu, ja cię!
Więc przepraszam cię, że się tak czepiałem.
A ja, że powiedziałam, że z tatą Blue jest fajniej niż z tobą.
Nie ma sprawy. To chyba prawda.
Z tobą też jest fajnie. Serio! Chodzi o to, że za każdym razem, kiedy ja coś zrobię, ty mówisz: nie, przecież ośmiornice tak nie robią.
Naprawdę?
Tak.
Wiesz, to ciekawe, bo za każdym razem, kiedy ja coś powiem, ty mówisz: nie, ośmiornice tak nie robią.
O, no, to może taka zasada od teraz nikt nie mówi tak. Nie, przecież ośmiornice tak nie robią.
Zgoda. A co będziemy wtedy mówić?
Na przykład coś takiego. Tak, ta ośmiornica tak robi.
Dobra, ale po ośmiornicku brzmiałoby to bardziej tak.
Tak!
Jestem!
No dobra, panie, panowie i dzieci. Witamy was w cyrku. Jako pierwszy wystąpi przed wami... Co by tu dać na początek?
Ja chyba wiem co.
Dobra, zapowiadaj.
Jako pierwszy wystąpi lew skaczący przez tę obręcz.
Uuu.
Hop, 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 lewku. Mam dla ciebie przysmak.
Miałeś być niemiłym pogromcą, pamiętasz?
A no tak, zapomniałem. Skacz, ty leniwy lwie! Mężu, bądź miły dla lewka. Nie jestem twoim mężem.
Tadam!
Jej!
Nie zasłużyłeś! Ej, Blue, kołnierzyk powiedział, że nie jest moim mężem!
Kołnierzyk, czy możesz udawać, że jesteś mężem Koko?
Ale ja nie chcę nim być!
No niestety, Koko, sama słyszałaś.
A nie możesz go zmusić?
Nie.
No, jeżeli on tego nie chce, Blue nie może go zmuszać.
W porządku.
Najlepsza jakość dźwięku.
Głośno! Ciemno!
No dobrze, teraz już zaczyna się film.
Ale nuda!
<laughs> Bingo! Ciii.
Czy to jest ta scena z burzą?
Nie, scena z małpami na dużym drzewie.
Hej, Szczepan! Zobacz, co ja wynalazłem. Można tym podróżować po terenach poddrzewnych.
Oj, Sylwek, ty i te twoje wynalazki.
Bingo, nie wierć się.
Czemu ty nie możesz być taki jak my wszyscy? Czemu musisz być aż tak inny?
Dobre pytanie.
Tak chciałbym nie być inny.
O, rety, już się wzruszam.
Jak inni chciałbym być.
O, mój popcorn!
Jeszcze jeden popcorn.
Wspięłam się.
Jej! Dasz radę, dasz radę!
Zaraz będę. To działa!
Super, Pompi! Siadaj z nami!
Ha? Hej, co tu się dzieje?
Pompi!
Pompi!
Chodź no do mnie!
Pompi! Uff, o mały włos.
No chodź, Pompi! Wchodź z powrotem!
Już idę!
No chodź!
Jeszcze kawałeczek! Szpic miniaturowy to drobna, ale odważna rasa. No chodź, no chodź! To działa!
O, ej, no!
Jeszcze trochę!
Pompi, wiem, że dasz radę. Jej!
Wow!
Jej! Zrobiłam to!
Ej, ja mam lęk wysokości!
Sam się prosiłeś, złośliwcu. Właśnie! To jest nasza huśtawka.
Żądam odstawienia na ziemię! Natychmiast!
O, no dobrze, więc zejdziemy.
Gotowi?
Gotowi!
Zaraz, czekajcie!
Już!
A! O, o, o.
Brać go!
Jestem prześliczna, tak!
Głośniej!
I taka!
Głośniej!
Oraz błyszcząca, tak!
Bardzo ładnie.
Tak, słowa tej piosenki to samiuteńka prawda!
Wezwać królewską karetę. Witajcie. Jeszcze. Jeszcze. Ile lejesz? To niezwykle interesujące.
Baron żaba hał hał, pół żaba, pół pies.
O, to wyjątkowo interesujące. <laughs> Szybciej, lokaju. <laughs>
Hej, Bingo, mogę teraz ja być królową?
Okej. Oto królowa!
Ojej, nowa królowa! To dla mnie ogromny zaszczyt.
Tak, tak.
<laughs> Czy mogę służyć wasza... Wow.
Nadjeżdża pociąg!
O! Pracu, pracu. No to do jutra.
Pa, Glendo!
Pip.
Odjazd pociągu! Następna stacja żłobek.
Dzięki.
Polciu, przyszła twoja mama. Polcia była dziś w świetnym humorze.
Bo to jest zuch dziewczynka.
Wjazd na stację!
Dziękuję.
Odjazd pociągu!
Spaćku, spaćku, spaćku. Ah. Dzień dobry, Polciu. Musimy wychodzić. To pa, mężu.
Tu pociąg się nie zatrzymuje.
Ej, chwila, ja chcę wsiąść!
A, proszę wsiadać.
No to ruszaj.
Przepraszam, nie wolno jeść ani pić. Stopy zdjąć z oparcia. A tego kota proszę wziąć na kolana.
Koleś, nie gadaj, tylko jedź.
Co? Wypraszam sobie. Zaraz. A bilecik to pani ma?
No jasne, oto on.
Wszystko gra.
Płatki ciężkie.
A?
Powiedziałam płatki ciężkie.
O! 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 O co tu chodzi? Co te płatki takie ciężkie? Muszą mieć bardzo dużo żelaza. O! O! Co za życie.
Ciężki.
O! O!
<laughs> Ciężka.
Co tu się dzieje?
Tu, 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 tu. O!
Ciężka.
O! Ale jak to? Ja cię kręcę. Mamo, czy aby na pewno muszę dzisiaj myć zęby?
Tak.
W takim razie...
Córciu, co zrobiłaś z zaproszeniem na urodziny? Zapisali tam adres.
Zium.
O, tutaj jest. Wystarczy się po nie schylić.
Ciężkie.
Że co? Nie mogę podnieść. No cóż, zapiszę sobie ten adres na łapie.
Ciężki.
Skacz, wafel! Jej, udało się!
Jej, udało się! Ekstra pomysł, Blue.
Wow! Ej, ten robak wygląda jak ptasia kupka.
Blue, uważaj! Blue! Blue!
Zostałaś! Jak ty przejdziesz przez tę rzekę?
Nie mam pojęcia!
No to może będziemy udawać, że w tym miejscu wszystkie krokodyle teraz śpią.
Nie możesz zmieniać zasad, Koko!
O, czemu nie?
Bo zasady to zasady!
Patrzcie, autobus! Gotowa, Blue?
Gotowa!
Dawaj! Szybko, Blue!
Yeah! Gdzie te zwierzęta? Widzę cię, morsie!
O!
Ale gdzie się podziały lwy?
Pewnej niedzieli łaziłem sobie wzdłuż pięknej rzeki, aż nagle to... O! Co to było? Czy to ty, Laki? Aj, tam to pewnie nic takiego.
Oj, droga sąsiadko, nie wiem, czy mi się to podoba.
Papuga! Królik!
Pola chce krakersa!
Wracać mi do domu, ale już! Sorki, tato Lakiego!
Nie ma sprawy, Blue. Nie byłem wystarczająco czujny.
Tato robocie, rozkazujemy ci posprzątać ten pokój.
To najwyższy zaszczyt służyć moim paniom.
<laughs> To działa!
Co za relaksik.
Tak, teraz już zawsze będziemy tak robić.
Tak.
W zasadzie, tato robocie, my nie chcemy sprzątać pokoju już nigdy więcej.
Tak, już nigdy więcej.
Nigdy więcej?
Nigdy więcej. Za nic. W ogóle. Zrozumiano?
Tak, pani. Rekalkulacja poleceń.
A co ty robisz, tato robocie?
Wykonuję polecenia.
Odstaw nas!
Ha, kocham tato robota.
Gdzie nas zabierasz?
Do kosza na śmieci.
Co? Czemu?
Wy dwie jesteście odpowiedzialne za wieczny bałagan. Jak wrzucę was do kosza, to w pokoju już zawsze będzie czysto, a wy już nigdy nie będziecie musiały go sprzątać.
Co?
To jest dobry plan, pani. Podziękuję.
I mamy też taki pokój.
Coś za dużo tu komputerów, a za mało łóżek.
Mamy też taki mały.
Ej, jak tak można?
Ten też nie. Brzydko tu pachnie.
A ten jest nasz największy. Jest w nim łóżko i telewizor, a i jedna pani, która się kąpie. Pasuje panu?
Tu jest całkiem miło. Dobranoc. Ta poduszka jest niewygodna.
Jest wygodna.
A, no dobra.
Siap, siap, siap.
Dzika pomocniczko. No dobrze, do zobaczenia jutro rano.
Tak, przypominam, że nie chcę się z nikim widzieć do tego czasu.
Tak pamiętam. Moja pomocniczka nie będzie wariowała.
No ja myślę, że nie będzie.
Siap! Ja sprzątać pokój teraz!
Co?
Siap, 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 siap!
Podaj!
Dawaj, Bandżi! Do mnie!
Podaj, ziomuś!
Daj, szybko, Bandżi!
No podaj, ziomuś, podaj mi!
Szybko! Dawaj!
Tak jest!
Hej, tato!
Hej, Bomblu! Jesteś nietoperzem!
Tak!
I jak jest?
Jest ekstra! Nigdy nie zjadłam tylu owocków!
Ha? No nieźle! Hej, a widziałaś mój rzut?
Tak, widziałam!
Co za dobry rzut!
Oj, tak!
Chłopaki, tych rzutów będzie dużo więcej!
<laughs> Jasne, jesteś pewny?
Tak, chciałbyś.
Tak, jak nigdy!
Grajmy!
No spoko.
No dobra, na razie, Blue. Szykujcie się na mnie!
Na razie, tato! Wow!
A, muszę szybko do lekarza! Przyssał mi się do głowy krokodyl.
Ojej, krokodyl to nie jest pikuś. Spokojnie, <clears throat> rozprawię się z tym gadem. Edna, wstrzymaj wizyty.
O, przykro mi, złotko. Proszę usiąść, lekarka niedługo panią zawoła.
Oj, zapowiada się dłuższa sprawa.
O, no dobrze.
Otwieraj paszczę, krokodylu! On może gryźć, więc proszę się nie wiercić. Strwany z niego lisek.
A, ostrożnie, pani doktor!
Życzy sobie pani filiżankę herbaty? Poproszę. Proszę bardzo. A czy na pewno nie zaatakowała pani żadna żyrafa albo inny zwierz? Nie. Bo to już by nie był pikuś.
No wreszcie.
O, chyba skończyła.
Powolutku.
Tak, pani doktor.
Tymczasem piratki nadal były uwięzione w brzuchu płetwala, powoli tracąc nadzieję na ratunek.
Już po nas! O, chwila, moment. Wiem, jak możecie wydostać się z jego brzuszka.
Ojej, ale piratki nie słyszały strażniczki latarni. Tkwiły w brzuchu głośnego, zazwyczaj płetwala błękitnego. Istniało tylko jedno rozwiązanie.
Jakie?
Najmniejsza piratka także musiała dać się połknąć wielkiemu płetwalowi.
No dalej, misiu, dasz sobie radę!
Ja chcę płynąć po więcej skarbów!
Czy ona to zrobi? Patrzcie na nią!
Brawo, strażniczko latarni!
Piratka wspina się wprost do paszczy płetwala.
Zaraz u was będę!
Dawaj, strażniczko!
O! Piratka zsuwa się wprost do żołądka wielkiego ssaka, by dołączyć do swoich koleżanek.
Cześć, zastygła Bingo. Jeśli cię dzisiaj zraniłem, to bardzo przepraszam, mała. To musi być okropne, kiedy tata tak robi. Ale musisz pamiętać, że cię kocham i zrobiłbym dla ciebie wszystko. Dobra, to do dzieła!
Tak! Tańcz!
Wow!
<laughs> O, tak! <laughs> Dobrze ci idzie!
Nie! Brawo, tato!
Jestem dzisiaj królem tańca!
To działa!
To działa! Nie przestawaj!
Nie kończ, nie kończ!
To tego chciałyście, wróżki?
Oho, mamy rękę!
A może źle się bawicie?
O!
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 Bingo!
Bingo!
Tak!
<laughs> Tańcz, Bingo!
A! Obudź się, Spinko!
Obudź się, Spinko! Nazywam się Bubu Babu.
Bubu Babu musi do łóżeczka.
A nie, wcale nie! Ona kocha roślinki.
A! Nie cierpię roślin! Weź się ogarnij, Spinko!
<clears throat> Już jesteśmy.
Czu, czu! Brrr, brrr. Przystanek muzeum!
Spinka, jesteśmy w restauracji.
Oto karty dań.
Dzięki, tylko ostrzegam, że będziemy bardzo długo się namyślać.
Nie będziecie.
Nie mogę się zdecydować, skarbie. Bip! Wiesz, że kokosy mają w sobie wodę? Puszczaj go!
Spinka, co ty wyrabiasz?
Moja restauracja.
A, to nie jest koniec zabawy.
Blue.
Chyba jednak pójdziemy sobie na frytki. Chodźmy, moi mili.
Frytki!